Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i przybywam do was z komendą, dzięki której możemy sobie przyzwać dowolnego moba i on tak naprawdę będzie stał w miejscu. Można bardzo fajnie to wykorzystać chociażby do miniaturek, jeżeli są tu osoby, które nagrywają na YouTube'a, lub po prostu do poradników, jak chcemy coś pokazać o danym mobie, a na przykład on od nas ucieka i nie chce z nami tutaj po prostu współgrać, więc taką komendą możemy sobie przyzwać moba i wtedy możemy sobie oglądać go i robić z nim co tylko chcemy. Oczywiście nadal możemy go zabić, bo będzie dostawał obrażenia, a jeżeli to jest mob, który się pali w słońcu dziennym, to po prostu będzie się palił. Poza mobami także ta komenda nam oferuje, żeby pojawiły się jakieś efekty i tutaj na przykład mamy kulę smoka, więc można to do czegoś wykorzystać. I jak mówiłem, takiego moba normalnie możemy zabić, on się po prostu nie rusza z miejsca, ale nadal ma swoje dźwięki i jakby to, co powinien mieć, tylko po prostu nie ma inteligencji i zawsze będzie stał w miejscu i nic innego go po prostu nie ruszy. I ta komenda oczywiście jest w opisie, kopiujemy ją i gdy już jesteśmy w Minecraft, to oczywiście ją wklejamy za pomocą kontrol V i tak ona się prezentuje. I teraz w miejscu, jak mamy nazwa moba, wybieramy, jakiego moba byśmy chcieli. I tutaj Minecraft oczywiście nam oferuje wszystkie moby alfabetycznie po kolei plus efekty, a my na przykład weźmy sobie tutaj Guardiana, mm, tak, naciskamy Enter. Oczywiście mamy naszego Guardiana, tylko on tutaj się chyba rzuca, bo, bo jest na powierzchni, a nie we wodzie. No dobra. Ogólnie tutaj jak pojawił się smok, to z nim akurat jest jakiś problem, bo na przykład jak widzicie nie ma swoich animacji, a tak samo nie możemy zadać mu żadnych obrażeń, więc nie wiem, czemu ta komenda na tego smoka jakoś inaczej działa, czy po prostu zbyt dużo tutaj bossów jest w jednym miejscu, nie wiem, ale jeżeli chodzi o tą komendę, to już byłoby na tyle. Jeżeli was ciekawi, jak stałem się jednorożcem, to zapraszam was do poprzedniego odcinka z tej serii Magia Komend. Macie playlistę i tam wszystko znajdziecie. Do zobaczenia!